No i dzisiaj pierwsza traska w sezonie. Bolimowski Park Krajobrazowy. Krótko, pięćdziesiąt kilometrów, ale myślę, że będzie sam raz na rozruch. Zobaczymy, cóż ten park krajobrazowy ma do pokazania nam. Yy, nowy sezon, więc tak, jeśli chodzi o rower, nowe opony Kenda, yy, szersze, pięć milimetrów, czterdzieści pięć. Jeździ się lepiej niż na tych czterdziestkach, szczerze, każdej, na każdej nawierzchni. Yy, opony mają bieżnik szutrowy, więc myślę, że na, do lasu się doskonale nadadzą. Yy, co jeszcze? A, byłem w serwisie, koła scentrowane, ale muszę jeszcze wymienić klocek hamulcowy, bo trochę się przytarł. Yy, no i chyba tyle. A, oczywiście jeszcze wysiadając w Skierniewicach pociągiem, zostawiłem kask. Więc jadę teraz bez kasku. No i trzeba będzie kupić drugi oczywiście. Zamówiłem też nową, nową kasetę z tyłu i nowy łańcuch. Te już mają przebieg około cztery tysiące kilometrów. No i tam w serwisie mówili, że łańcuch się wyciągnął o jeden procent i niszczy mi kasetę. Więc czas na wymianę. Kupiłem sobie kasetę MicroShift zamiast Shimano. Nie, kupiłem sobie kasetę Shimano, tak. Shimano i łańcuch K M C. Mm, mam nadzieję, że posłużą na kolejne cztery tysiące kilometrów. Na razie prowadzi nas bardzo ładna ścieżka, chodnik przy głównej szosie, ale zaraz będzie zjazd w lewo i już wjedziemy do lasu. No i przez najbliższe osiem kilometrów czekają mnie takie oto piękne szutry Bolimowskiego Parku Krajobrazowego. No dużo czytałem opinii, że tutaj świetne są traski na gravela. No na razie, na razie się te opinie nie myliły. Ostatnie dni trochę kropiło, więc może w głębszym lesie, może jakieś kałuże jeszcze będą, ale tutaj na razie wygląda no super, jest sucho, ubite, ale nie na tyle sucho, żeby się, że się kurzy. Oznaczone są, widzę, szlaki rowerowe. No, zapowiada się pięknie. osiem kilometrów prostej. No, lecimy. Jakichś spektakularnych krajobrazów może tutaj się nie ma co spodziewać, bo to zwykły las.
Ale fajnie posłuchać ćwierkania ptaków, popatrzeć na drzewa, poddychać świeżym powietrzem. A to jest niedaleko od Warszawy, bo K M-ką się jedzie siedemdziesiąt minut do Skierniewic i yy, tylko to ja nie robię pętli, tylko jadę ze Skierniewic do Jesionki. To jest jakieś dwa przystanki mm, pociągu dalej. Więc jadę po prostu przez cały ten Bolimowski Park i, i kończę w Jesionce i z Jesionki jadę do Warszawy. Ogólnie jest w miarę ciepło, piętnaście stopni, później ma być osiemnaście. Słońce nie pali. W sumie warunki są idealne na rower. Nie wiem natomiast jak moje kolana, jak one się spiszą, ponieważ miałem wypadek yy, rowerowy tydzień temu. Poszedłem sobie na M T B. No i tak się skończyło to M T B, że prawie w szpitalu wylądowałem. Cudem sobie nic nie połamałem. I trochę boli mnie lewe kolano. No ale nie będę dzisiaj cisnął. Tak czysto rekreacyjnie. I zobaczymy. No na razie cały czas piękny gravel, szeroka droga, zero ruchu samochodowego. Super. Ciśniemy do przodu. W końcu zostało jeszcze czterdzieści dwa kilometry. Za jakąś godzinkę zrobimy przerwę na drugie śniadanie. W sumie to już bardziej taki lunchik. No. I lecimy. Na Komucie fajnie napisali opinię tutaj o tym Bolimowskim Parku, że jest tutaj królewski gravel albo gravel premium. Jak na razie się sprawdza. No prawda, tutaj mamy iście królewski gravel. Ubita nawierzchnia, szeroka droga, mały ruch, praktycznie żaden. Yy, ale muszę chyba sobie podnieść błotniki trochę do góry, bo teraz są te większe opony, szersze, ale bieżnik one też mają trochę agresywniejszy. I tak momentami, momentami yy, stuka mi o błotnik opona, albo kamyczki po prostu uderzają. Jak wcześniej w słuchawkach jeździłem, to tego nie słyszałem. A teraz y, faktycznie trochę słychać. No widać, że to jest y, chyba po części las przemysłowy, bo jest y, sporo obszarów, gdzie są młode drzewa wycięte takimi kwartałami. Tak samo tutaj, teraz przejeżdżamy. Ewidentnie. Y, ale zaczyna się robić pogórkowato. Ma to swój urok.
Nie jedzie się cały czas lasem, tylko są takie puste przestrzenie. Ciekawe, jak tutaj zwierzyna dzika. Jakieś dziki się pojawiają, sarny, jelenie. Jest to jakiś duży las, więc... Ale i tak cię coś może uchowało. Tutaj mamy fajne rozdroże, stare drzewa, kapliczki przydrożne na tych drzewach. Fajny, ciekawy punkt. Jest ławeczka, można usiąść. Szlaki rowerowe się przecinają. Fajnie to wygląda. Plusem podróżowania pociągami kolei mazowieckich po Mazowszu jest taki, że yy, mogę kupić sobie bilet dosłownie pięć minut przed pociągiem, bo nie ma takiej sytuacji, żeby zabrakło biletów na K M K. W przeciwieństwie do podróżowania P K P, w którym trzeba mieć rezerwację miejsc, w szczególności takich miejsc dla rowerzystów z rowerami. Czasami tydzień, nawet dwa tygodnie przed już są wykupione wszystkie miejsca, bo coraz więcej ludzi podróżuje. I wydaje mi się, że to powinno zostać zauważone i powinien być, powinny być wagony, gdzie jest dużo, dużo więcej miejsc rowerowych. W szczególności w jakieś, kiedy pociąg jedzie w jakieś turystyczne miejsca. No bo aktualnie to jest zawsze, nie wiem, dwa, trzy miejsca. Jak cztery będą, to już jest, to jest szok. Te wagony wszystkie P K P są stare, więc drzwi są, drzwi są małe, wąskie, takie, że no kierownica roweru, roweru się nie mieści, więc trzeba się przeciskać. Te drzwi nie są automatyczne, więc trzeba je trzymać, bo one się zamykają. A koleje mazowieckie prawie wszystkie mają całkiem nowe te, te wagony, te pociągi. Drzwi są podwójne, szerokie. Jest miejsc mnóstwo, czasami jest, no nie wiem, no sześć to jest minimum miejsc na rowery. Więc P K P powinno pójść po rozum do głowy i umożliwić yy, wygodniejsze podróżowanie rowerzystom. Ale pięknie pachnie drewnem. Świeża wycinka. Tu chyba drwale jeszcze się gdzieś kręcą, bo tam z przodu stoi traktor. Mm. No jakby sobie po prostu olejek eteryczny postawił na biurku w mie-, mieszkaniu i wdychał sobie to powietrze. Super. Ja tymczasem jeszcze dwa i pół kilometra jadę prosto. O, tutaj jeszcze trwa wycinka. Nie, skład-, składują, już zabierają drzewo. Specjalne, specjalna maszyna. Ło, ekstra.
Nie ma, że weekend, trzeba pracować. Sobota pracująca. A ja... Yy, to jest w ogóle moja pierwsza sobota nie pracująca od nowego roku. Więc musiałem się ubrać na rower, tym bardziej jak widziałem, że pogoda będzie super. Nie. Głównie są raczej ścieżki leśne, dużo single tracków, dużo więcej pagórków, piachów, praktycznie nieprzejezdnych. A ja na razie już no, osiem kilometrów jadę żwirem. <laughs> Więc tutaj jest chyba rzeczywiście faktycznie mazowieckie gravelowe królestwo. Jak byliście tutaj i w Kampinosie też byliście, to wypowiedzcie się w komentarzach, co myślicie, gdzie wam się lepiej jeździ. Mi się na razie tu bardziej podoba niż w Kampinosie, chociaż jest dalej, ale siedemdziesiąt minut pociągiem to nie jest, nie ma tragedii. A też ten Bolimowski Park nie jest jakoś mega duży, więc yy, na cały dzień to można przejechać go wzdłuż i wszerz. Wyjeżdżamy na chwilę z lasu. Trzeba przejechać jakąś ekspresówkę. Mm. No i nie wiem, co za tym wiaduktem będzie. A, okej, pomyliłem się. Nie tutaj, tylko obok wiaduktu. Tą boczną dróżką. No. Tak to jest, jak się zapomina pobrać tras. Znaczy szlak G P X mam, ale nie pobrałem mapy. I na zegarku zamiast widzieć, zamiast widzieć ładnie mapę, to widzę tylko szlak G P X na białym tle, więc rozeznanie w terenie może być nie najlepsze. A jak próbowałem pobrać teraz y, przez sieć y, tą mapkę, pokazywało mi, że proszę czekać trzydzieści osiem minut, więc y, średnio mi się chciało to robić. No i odbijamy znowu w las, ale wita nas okropny piach. Dobrze, że jest lekko wilgotny, to aż tak nie, nie, nie brnę w niego, nie grzęznę w nim. Zobaczymy, co dalej będzie. No na razie widać, że piach. Ale jest, nie jest źle, jest w miarę twardy. Poruszamy się aktualnie po czarnym szlaku rowerowym. No pewnie jest czarny dlatego, że może być trudny fizycznie, ponieważ cały czas jadę piachem. Ale te opony na razie sprawdzają się super. No da się jechać przez ten piach, nie ma tragedii. Chociaż są opony pompowane całkiem mocno, ale nie będę spuszczał na pewno powietrza, bo to nie chce mi się pompować.
No więc idziemy dalej. Przede mną widzę coraz gorsze piachy. A chyba sobie tutaj odbija troszkę na twardsze. No ciśniemy. No niestety nic z dalszej jazdy. Jest taki piach, że nie da się jechać. Trochę walczyłem, tylko się zmachałem. No i teraz trzeba prowadzić. Bo paręset metrów chyba odpocznę sobie i potem spróbujemy dalej. Wyjeżdżamy z tych wsiochów i przed nami kolejny gravel premium. Uuu. Tak, jest półtora kilometra jeszcze takiego gravelka. Trochę można nadrobić, ale mi się dzisiaj nigdzie nie śpieszy. To jest krótka trasa. Nawet nie wiem, który mam pociąg powrotny, ale co godzinę chyba jest pociąg, więc zero stresu. Generalnie bardzo dużo takich miejsc, gdzie są powycinane drzewa. Yy. Ale są też takie starsze obszary, widać. No ale tutaj mamy piękną aleję wśród drzew. Bardzo ładnie, malowniczo. Wow. No, słońce świeci. Fajne cienie padają. Rano musi być tu bardzo malowniczo, jak jest wschodzące słońce. Fajne miejsce na zdjęcia jakieś. Albo filmiki. No, jeszcze z pięć, max dziesięć kilometrów i rozglądam się za miejscem na lunchik, bo jak zwykle nie doszacowałem swoich potrzeb żywieniowych i już jestem głodny, no bo to normalnie już jestem po drugim śniadaniu o tej godzinie, ale myślałem, że jak dzisiaj na śniadanie zjadłem pięć jajek z ziemniakami i sałatką, to mnie to trochę przytrzyma, ale myliłem się. Tym bardziej, że na, na rowerze trochę się pali tych kalorii, więc lepiej mieć za dużo tego jedzenia niż za mało chyba. Tym bardziej, że yy, mam trochę miejsca w torbie, więc mogę na luzie wziąć ekstra posiłek. Albo mor- morele suszone chociaż. Morele suszone polecam rowerzystom, ponieważ mają dużo potasu. A potas zapobiega bolesnym skurczom mięśniowym przy długotrwałym wysiłku. No i oczywiście też nie zapomnijcie o nawadnianiu się regularnym w trakcie wysiłku.
No tutaj mamy iście, iście szlachecki gravel. Jest tak ubity z takiego drobnego ziarna. Praktycznie czuję, jakbym jechał po asfalcie. Fenomenalnie. I cały czas w lesie, ładnie. Wow. No wow, no nawet nie słychać w ogóle szumu na pewno w głośniku. Chyba że zjadę o trochę tutaj na brzeg. To są jakieś kamyczki, ale tu jest tak twardo, jak na ścieżce. Tutaj to można i szosą jechać. Na luzie. No popatrzcie tylko na to, no. No to są warunki idealne na gravel. Nawet zwykłym miejskim rowerem tutaj osiemdziesiąt procent tych tras, co na razie przejechałem, można zrobić. Z wyjątkiem tych piachów. Ale to ja nawet na swoich oponach tego nie zrobiłem. No i koniec pięknego gravela. Zjeżdżamy w drogę leśną, ale wygląda na ubity, twardy piach. Nie będzie tragedii. Na drugie śniadanie, na lunchik mamy granolę i skyr waniliowy. trzysta gramów skyra, osiemdziesiąt pięć gramów granoli ręcznie robionej. Ach, granoli mam, no oczywiście płatki owsiane, wszystkie orzechy, jakie sobie można wymyślić, jagody goi, czekoladę i żurawinę. Mm. No nic nie smakuje lepiej niż jedzenie na łonie natury. No i pojedzone. Zostało mi jeszcze trzydzieści kilometrów. Znowu wyrzuciło mnie na yy, poza las, ale mamy tu piękną ścieżkę obok, idealnie równą, więc jest bezpiecznie. Bardzo fajna infrastruktura tutaj na rower w okolicach. Ogólnie polecam. No teraz kawałek asfaltem przez jakieś wsie i pewnie niedługo znowu do lasu. No i trochę zgubiłem się w chuj, bo nie zauważyłem skrętu. Co tu się dzieje? Co tutaj się dzieje? Co tu się stanęło?
Yy, nie zauważyłem zjazdu. A tu jest taki oto malowniczy przejazd. O wow. No traska super. I pojechałem dalej, bo to by dosłownie wyglądało to jak wjazd na posesję. A to był taki przejazd właśnie tu przez rzekę. Proszę, proszę. A tutaj jakiś rajd mamy chyba. Bo już minąłem paru rowerzystów z numerkami. O wow. O wow, jak ładnie tutaj jest, kurwa. No ale super. O shit. O shit, jaka woda. To jest jakiś chyba, nie wiem, jakiś zalew. Gdzie ja w ogóle jadę? W prawo. Chyba sobie pojadę wzdłuż tej wody trochę. O, jest tak ładnie. Super. Kolejni gravelowcy. Ewidentnie jest jakiś rajd. Coraz więcej tych gravelowców. Ciekawe skąd wystartowali, ciekawe dokąd jadą. No ale nie dziwię się, że tędy biegnie trasa rajdu, bo tu jest po prostu bardzo malowniczo. Wzdłuż tej wody. Na wale jest nawet ubicie, ubito twardo. Fajnie. No wow. Jaka czysta ta woda jest w ogóle. Nie ma żadnych krzaków. Wszystko na widoku, pięknie.
Zalew Bolimowski, inaczej zwany zbiornikiem wodnym Joachimów Ziemiary, jest to zbiornik o powierzchni trzydziestu trzech hektarów i jest położony w północnej części Bolimowskiego Parku Krajobrazowego. Od zachodu graniczy z terenem rezerwatu Rawka. Ze względu na otaczającą zalew przyrodę, podlegającą ochronie prawnej, zbiornik traktowany jest jako część składowa Bolimowskiego Parku Krajobrazowego i dodatkowy walor turystyczno-krajobrazowy.
No na szczęście mnie trasa poniosła yy, bokiem. Zjechałem tutaj z tej trasy rajdu, więc nie będę na nich wjeżdżał co, co minuta.
A krajobrazy no nadal wspaniałe. Bardzo malowniczo. Wręcz idealnie bym powiedział. Jedziemy dobrze, cały czas prosto, wzdłuż tej wody. Ach, przejechałem przez kałużę. Cały but mam w błocie. Słabo. No ale ten zalew jest zajebisty. Naprawdę. Cisza, spokój, nikogo tutaj nie ma. Po lekkim błądzeniu yy, trzeba było się przebić przez ekspresówkę. No i wracamy na premium gravel. Podsypany. Co najmniej metr grubości ma ta warstwa. No po prostu rowerowa, gravelowa autostrada. Wiele ludzi widziałem, że po drodze po prostu podjeżdża na skraj lasu samochodem z rowerami i ruszają w las rowerkiem. Wcale się nie dziwię. O, tutaj taki prawdziwy gravel, jaki lubię. Trochę grubszy kamień. Prosta droga. Trzy kilometry przed siebie pomiędzy drzewami. Słońce trochę się schowało za chmurami. Nie jest za gorąco. No super, no. Sucho, twardo, płasko. Można cisnąć. Bolimowski Park Krajobrazowy ogłaszam gravelowym królestwem Mazowsza. Na razie na pierwszym miejscu. Ilość i jakość nawierzchni gravelowej jest no idealna. Każdy coś znajdzie coś dla siebie. A jak ktoś chce, w każdej chwili może odbić w las, bardziej leśną drogę. Chociaż takich górek M T B nie znajdziemy tu chyba jak w Kampinosie. Nie zauważyłem. Ale na gravel to rewelka. Znowu mijam sporo gravelowców. Być może ponownie przecinam szlak tego rajdu, ale może to yy, prywatne osoby, bo nie widzę numerków startowych. Ale szuter pierwsza klasa po prostu. Ekskluzywny gravel. Określmy to tak.
Słońce znowu wyszło. Super ciepło, jest osiemnaście stopni. Cudownie. Generalnie wykupiłem sobie pakiet map na tym portalu Komoot. No i dzisiaj, zaznaczając trasę z ich serwisem, już dwa razy naciąłem się na poważny problem, bo nie było drogi, która powinna być. Jedna droga była po prostu zablokowana, bo ktoś sobie postawił tam bramę. Bo tak wyglądało, no niby jakby przebiegała przez jego posesję, ale myślę, że niekoniecznie, tylko wzdłuż jego posesji. Ale gościu sobie postawił bramę, no więc musiałem jechać no przełaj. Ale na szczęście to było z dwieście metrów tylko, zaczęło go ominąć. A drugi raz to nie zauważyłem, ale to w sumie moja wina. Nie zauważyłem tej naprawdę drobnej ścieżki, bo wyglądało to jak wjazd w posesję komuś na podwórko. Tylko pojechałem dalej. Teraz mamy dla odmiany gruby gravel. Więc znowu wjechałem na trasę tego rajdu, bo mijam ludźmi z numerami. A też jest tutaj bardzo ładnie. Fajne pagórki. O, kolejni jadą. Fajny taki rajd w sobotę. O kurde, jaki fajny las. I zaraz w prawo skręcamy. To tu? Chyba tu. Odbijamy z trasy rajdu, bo kolejni już nadjeżdżali. A ja teraz wjeżdżam głębiej w las. I zaraz gdzieś odbijamy w lewo. Ta. O, tu jest nawet oznaczony szlak rowerowy, czerwony. Spoko. A tutaj mamy jakiś dom turysty. Ciekawe co to. Jakieś noclegi są? O, tu nawet Veturigo jest. Wow. Szkoda, że nie ma sklepu. Bym coś kupił do żarcia. O, i są kajaki też tutaj. O, fajne. I do końca zostało mi czternaście kilometrów. Jest przyjemnie. Nie jestem zmęczony, nie pędzę.
Nie wiem, kiedy mam pociąg. Jakiś na pewno będzie. Prędzej czy później. czterdziesty kilometr za mną i już zaczynają się skurcze i ból prawego kolana. Więc klasyka gatunku. Aaaa. Już myślałem, że się trochę przyzwyczaiły te nogi. Jeszcze wczoraj specjalnie rolowałem, żeby to czworogłowe rozluźnić. No to wszystko psu w dupę. Cały czas to samo. W zeszłym sezonie były tylko skurcze, nie bolały mnie kolana. A teraz jeszcze taka ból, taki ból rzepki, no. Nie jest to przyjemne, ale dzisiaj chyba będzie sauna i dalsze rolowanie, no. Bo tak nie może być. No i zbliżamy się do końca. Zostało jeszcze jakieś pięć kilometrów niecałe. Teraz trochę już wcisnę, bo sprawdziłem, że yy, pociąg mam o czternastej czterdzieści, czyli za pół godziny. A jeszcze chciałbym do tego sklepu zajechać, coś kupić do żarcia. Więc ogólnie o ten Bolimowski Park Krajobrazowy bardzo polecam. Tak jak widać, większość szutrów, czasami jakieś trudniejsze odcinki dla przełamania. Gravelowe królestwo, szlachta gravela. Zapraszam tutaj bardzo wszystkich. Na koniec wrzucę podsumowanie, trasę z komuta. Kto będzie chciał, to sobie obczai statystyki.
No i tu można zobaczyć całą traskę. Początek w Skierniewicach, koniec w Jesionce. Zachęcam również do pobrania mapy, pliku G P X. Tutaj możecie sobie zeskanować kod Q R. Zachęcam oczywiście do subskrybowania mojego kanału. No i tyle na dzisiaj. Dzięki.